Szanowni Państwo, z okazji świąt oraz Nowego Roku składam najlepsze życzenia, wszystkiego najlepszego od naszego całego zespołu pracującego nad dwoma obszarami: Quest Change Managers i Quest for English. Jakie to życzenia? Zawsze mam taki zwyczaj, składam życzenia, aby realizowało się to, co sobie sam zakładasz. A więc dodaję Ci energii. My jako zespół dodajemy Ci energii, aby się spełniało to, do czego dążysz i to, o czym marzysz. A teraz dodam jeszcze jedno życzenie. Sugeruję Ci, abyś wypisał, wypisała sobie dwie grupy tego, co chcesz, aby się zrealizowało. Pierwsza grupa to cele, które chcesz zrealizować. Druga grupa to marzenia. I jak do tego podejść? Moją sugestią jest, aby cele rozpisać włącznie z datą realizacji i od razu rozpocząć od tego, co się nazywa pierwszym krokiem albo pierwszymi krokami. Po prostu realizować. Wcześniej zastanów się, jakie bariery czekają na ciebie, aby to zrealizować. Bariery, jeżeli sobie je uświadomimy, to już jest bardzo duży krok do przodu. Jeżeli zaczynamy coś robić, ale nie przeanalizujemy, co nas ewentualnie czeka, wtedy narażamy się na to, co niestety spotkało wiele osób w życiu, mnie także, mianowicie nie udało się realizować. Po prostu słomiany zapał, tylko zobowiązanie noworoczne, a później pff, nic. Dlatego zapraszam Cię do tego, aby nazwać te bariery, a następnie dopisać do tego to, co zrobię, żeby je niwelować albo likwidować yy, kompletnie. A co z marzeniami? Kochani, a z marzeniami, z marzeniami to tak. Zadać sobie pytanie, jakiego rodzaju pierwsze kroki mogę podjąć, aby w ich kierunku ruszyć? I nie piszcie ich w formie celów, bo te już się znalazły w celach, jeżeli możesz je zamienić. Ale jeżeli są pewne marzenia, jeżeli jest coś, o czym myślisz, że chciałbyś, aby w życiu ci się zrealizowało, zacznij w tym kierunku iść. A przede wszystkim nie angażuj się w coś, co te marzenia blokuje. A potem? A potem życzę Ci wszystkiego najlepszego w dojściu do jednego wniosku, że warto wierzyć w to, co zależy od Ciebie. A więc przejmij inicjatywę i tego Ci życzę serdecznie. Jeżeli już składam życzenia Tobie i Twojej rodzinie, Twojemu zespołowi, a Twoim najbliższym, to składam Ci także je w następującym kontekście. Mianowicie nie bój się poprosić o wsparcie w realizacji celów, w realizacji marzeń.
Oby ci, którzy są w Twoim otoczeniu, nie bali się, nie obawiali się, nie krępowali się pytać o wsparcie. Te życzenia są dłuższe, ale są serdeczne. Od całego zespołu Quest for English i Quest Change Managers. A w ich imieniu złożył je Krzysztof Sarnecki. Wszystkiego najlepszego. I życzę na zakończenie, aby ten okres świąteczny był wspaniały, a to, co się będzie działo potem, było jeszcze lepsze.